Kultowe pierścienie Saturna znikną za mniej niż dwa lata. Wkrótce nie będziemy w stanie zobaczyć wielkiej czerwonej plamy na Jowiszu. Atmosfera Plutona może zniknąć lada dzień. Nawet sam wszechświat może powoli wyparowywać w tej chwili. Zacznę jednak od samego początku. Pierścienie Saturna nie znikną na zawsze, przynajmniej w najbliższej przyszłości, ale pozornie znikną z pola widzenia. Zjawisko to jest spowodowane nachyleniem planety podczas jej ruchu wokół Słońca. W rezultacie przyciągające wzrok pierścienie zdobiące gazowego giganta staną się niewidoczne dla obserwatorów gwiazd za dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat. Dzieje się tak, ponieważ cienkie pierścienie Saturna obracają się krawędzią do góry. To jakby trzymać kartkę papieru poziomo na wysokości oczu, równolegle do ziemi, tak aby widoczna była tylko krawędź papieru. Coś podobnego dzieje się z pierścieniami gazowego giganta. W miarę upływu pór roku na planecie zamiast południowej strony pierścieni przechylonej w naszą stronę, zaczynamy widzieć stronę północną, ale potem planeta przechyla się ponownie, odsłaniając znowu stronę południową. Takie przejście przez płaszczyznę pierścienia zdarza się co piętnaście lat. Ostatni raz zjawisko to miało miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku. Następnie pierścienie stopniowo stawały się ponownie widoczne w ciągu kilku miesięcy. Tym razem pojawią się na krawędzi w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a następnie powoli powrócą i ponownie znikną w listopadzie tego samego roku. Wkrótce potem pierścienie pojawią się znowu. Najpierw staną się widoczne dla największych teleskopów, a później dla wszystkich innych. Jednocześnie w dalszej przyszłości pierścienie mogą przestać istnieć na dobre. Astronomowie doszli do wniosku, że pierścienie Saturna, które w większości składają się z lodu i skalistego pyłu pochodzącego z rozbitych asteroid, są młodsze niż myśleliśmy. Cały czas tracą tony masy na sekundę. Prawdopodobnie minie najwyżej kilkaset milionów lat, zanim całkowicie znikną. Przejdźmy do wielkiej czerwonej plamy na Jowiszu. Ta ogromna, szalejąca burza może przestać się obracać w ciągu najbliższych dwudziestu lat. Burza, o której mowa, jest większa niż nasza planeta. Po raz pierwszy zauważono ją w tysiąc osiemset trzydziestym roku, ale wcześniejsze wieloletnie obserwacje również wspominały o obecności gigantycznej plamy na Jowiszu. Jeśli była to ta sama wielka czerwona plama, to możemy powiedzieć, że burza szaleje tam od wieków. Wir burzowy pozostał tak potężny dzięki prądom strumieniowym Jowisza o prędkości od czterech do sześciuset kilometrów na godzinę, ale jak każda inna burza, ta też nie może szaleć wiecznie, już od dłuższego czasu się kurczy. Przewiduje się, że za dekadę lub dwie zmieni się w wielki czerwony krąg. Pod koniec lat osiemdziesiątych burza miała ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów średnicy, czterokrotnie więcej niż średnica Ziemi, ale kiedy Voyager dwa przeleciał obok Jowisza w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, burza skurczyła się już prawie dwukrotnie i to kurczenie się wciąż trwa.
W roku dwa tysiące siedemnastym Wielka Czerwona Plama miała szerokość nieco ponad szesnastu tysięcy kilometrów. Idąc dalej, atmosfera Plutona przechodzi dziwną transformację. Ta lodowa planeta karłowata, znajdująca się ponad cztery miliardy kilometrów od Ziemi, w regionie pasa Kuipera, przyciągnęła uwagę astronomów w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy przeszła przed gwiazdą. Z tak potężnym źródłem światła oświetlającym Plutona naukowcom udało się zbadać planetę karłowatą i jej atmosferę. Doszli oni do szokującego wniosku, że atmosfera Plutona ponownie zamarza na jego powierzchni, ponieważ planeta karłowata staje się coraz mniejsza. Astronomowie wykorzystali kilka teleskopów w różnych miejscach w U S A i Meksyku do obserwacji Plutona i jego cienkiej atmosfery, która składa się głównie z azotu. Atmosfera ta jest podtrzymywana przez ciśnienie pary lodu na powierzchni planety karłowatej. Od około dwudziestu pięciu lat Pluton oddala się od Słońca. Temperatura jego powierzchni stopniowo spada. Obecnie Pluton znajduje się naprawdę daleko od naszej gwiazdy, ale w pewnym momencie zacznie się zbliżać w innych regionach swojej niesamowicie ogromnej orbity. Oprócz wielkiej czerwonej plamy na Jowiszu, pierścieni Saturna i atmosfery Plutona, tracimy również gwiazdy, ale one nie znikają, prawda? Przez tysiące lat naukowcy wierzyli, że światła na niebie są stałe i niezmienne. Nawet po tym, jak zdali sobie sprawę, że te światła są obiektami fizycznymi, tak jak Słońce, nadal byli pewni, że gwiazdy przechodzą poważne zmiany niezwykle powoli, w skali milionów i miliardów lat. W rzeczywistości jednak najbardziej masywne gwiazdy, będące nawet setki razy cięższe od Słońca, mogą przechodzić nagłe katastrofy. Na przykład, gdy osiągną kres swojego życia, przemijają w oślepiających eksplozjach supernowych, świecących przez wiele miesięcy i widocznych przez setki milionów lat świetlnych. Ale istnieją gwiazdy, które są tak widoczne, że wydają się mrugać. W ciągu ostatnich lat grupa badaczy próbowała dowiedzieć się, czy faktycznie istnieje szansa na wystąpienie takiego zjawiska. Zaczęli porównywać dane zebrane przez dziesięciolecia obserwacji. Projekt nosi nazwę VASCO, The Vanishing and Appearing Sources During a Century of Observations. Naukowcy są zainteresowani wszelkiego rodzaju znikającymi obiektami. Mają jednak nadzieję znaleźć gwiazdę, która była stabilna i obecna przez długi czas, a potem po prostu zniknęła bez śladu. Nawet jeśli skierujesz w tę stronę superpotężny teleskop, nadal nic nie zobaczysz. Nasze obecne rozumienie przestrzeni kosmicznej i jej praw sugeruje, że gwiazdy zmieniają się bardzo powoli, w długich okresach czasu. Dramatyczne zniknięcia powinny pozostawiać po sobie zauważalne ślady. Oczywiście nie oznacza to, że wszystkie gwiazdy powinny świecić stabilnie. Niebo jest pełne gwiazd, które zmieniają jasność i pulsują, ale w VASCO chodzi o coś zupełnie innego. Chcą znaleźć coś, co przechodzi od całkowicie stabilnej gwiazdy do całkowitego zniknięcia. Takie zjawisko nie zostało jeszcze udokumentowane, a takie odkrycie może sugerować istnienie nowej fizyki.
A teraz przejdźmy do najbardziej niepokojącej części, tej o parującym wszechświecie. Zgodnie ze słynną teorią zaproponowaną przez Stephena Hawkinga, czarne dziury, najgęstsze obiekty we wszechświecie, z czasem wyparowują, tracą masę w formie dziwnego promieniowania. Nowe badanie twierdzi jednak, że promieniowanie Hawkinga lub coś bardzo do niego podobnego może nie ograniczać się do czarnych dziur. Prawdopodobnie występuje ono wszędzie i może oznaczać, że wszechświat powoli, ale zdecydowanie wyparowuje na naszych oczach. Promieniowanie Hawkinga jest czymś, czego nikt nigdy nie zaobserwował, jednak teorie i eksperymenty sugerują, że może ono faktycznie istnieć. Zobaczmy, jak to działa. Istnieje błędne przekonanie, że czarne dziury są kosmicznymi odkurzaczami, które pochłaniają wszystko, co znajdzie się zbyt blisko, za pomocą swojego ogromnego przyciągania grawitacyjnego. W rzeczywistości jednak czarne dziury nie mają większej grawitacji niż jakiekolwiek inne ciało o podobnej masie. To, z czego słyną, to ich gęstość. Niewiarygodne ilości masy spakowane w niewielkiej przestrzeni. W pewnej odległości od tak gęstego obiektu przyciąganie grawitacyjne staje się na tyle silne, że ucieczka jest niemożliwa. Nie wystarczy nawet prędkość światła w próżni, a to najszybsza znana rzecz we wszechświecie. Jednocześnie wszystko, co jest wystarczająco masywne lub gęste, może spowodować poważne zakrzywienie czasoprzestrzeni. Mówiąc prościej, ogromne pole grawitacyjne tych obiektów sprawia, że czasoprzestrzeń owija się wokół nich. Chociaż czarne dziury są najbardziej ekstremalnym przykładem, czasoprzestrzeń zakrzywia się również wokół innych, supergęstych obiektów, takich jak białe karły i gwiazdy neutronowe lub gromady galaktyk. Oznacza to, że każdy supergęsty i supermasywny obiekt może emitować promieniowanie podobne do promieniowania Hawkinga, a po bardzo, bardzo długim czasie mogłoby to doprowadzić do wyparowania wszystkiego we wszechświecie, naśladując los supermasywnych czarnych dziur. Jeśli okaże się to prawdą, zmieni to nie tylko nasze rozumienie promieniowania Hawkinga, ale także nasz pogląd na wszechświat, jego oraz naszą przyszłość.